Cześć widzowie, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie pierwszy filmik na tym kanale pod tytułem Co zabrać na swój pierwszy obóz jeździecki i jak się w ogóle do tego zabrać, żeby się spakować. Więc ja nie będę przedłużać i zaczynamy. Pierwszą rzeczą biorę Hobby Horse'a, ponieważ w moim obo- w mojej stadninie Rancho Pcim będzie na koniec obozu konkurs Hobby Horse, będzie potęga skoków na własnych nogach i będzie też e, konkurs, pewnie będą skoki przez przeszkody i tak dalej. E, do Hobby Horse'a biorę taką oto szczoteczkę do grzywy, żeby móc ją rozczesać. Biorę ogłowie z wodzami. Ogólnie nie patrzeć na nie, bo <laughs> sama je robiłam. Zawsze przydatna jest też list, lista, co się bierze. Ja mam akurat prawie na dwie strony, ale to zależy, ile Wy będziecie mieć w tej waszej walizce. E, kolejną rzeczą jest taki ala uwiąz, taka niteczka, nie wiem jak to nazwać, taki sznureczek. O, tutaj mam kantar i dwie neoliny zawsze też się przydadzą do czegoś. No zobaczymy, jak się nie przydadzą, to trudno, ale zawsze wa- warto mieć więcej. Ok, następną rzeczą są to buty. Ja mam klapki, akurat z Biedronki, bo bardzo mi się spodobały. E, klapki biorę. Biorę też buty do chodzenia po stanie, wiem, że są jakieś, wiem, że są jasne i mogą być brudne, ale po prostu bardzo je lubię i no po prostu stwierdziłam, że je zabieram. Później mam gumiaki do chodzenia po stajni i też na jazdy. I później mam buty skórzane, żeby też po prostu w nich jeździć, bo wolę bardzo sk- bardziej skórzane niż od tych gumowych. I tutaj mam jeszcze czapsy, są gdzieś tam walnięte. <laughs> Dobra, przechodzimy do następnej rzeczy, czyli do kosmetyków. To są ogólnie moje wszystkie kosmetyki, mniej więcej. I zaczynamy. Mam dwie spinki do włosów wraz z jedną taką spineczką. No, zawsze się może przydać. Szczotkę do włosów e, oraz pastę do zębów, żeby, no wiecie, umyć zęby. <laughs> Tutaj zbiorę spray na komary, żeby e, jak będziemy na przykład grać w podchody albo chodzić po lesie, bo ta stadnina jest w górach, to żeby się spsikać tym po prostu i żeby nie być raczej pogryzionym. No i przy okazji, jak mam już ten spray, no to też się przyda jakiś e, żel do ukąszeń. Ja mam akurat Entil ukąszenia, bo bardzo fajnie działa. Polecam. <laughs> E, tutaj mamy mydełko, zawsze się może przyda, mam z hotelu Gołębiewskiego.
E, kolejną rzeczą jest kremik Ziaja. E, masło kokosowe. Znajdziecie go w, w Rossmannie. Akurat jego kupiłam w Silesii, ale to praktycznie w każdej pewnie będzie, w każdym Rossmannie będzie. Kolejna rzecz to jest dezodorant Dove. E, zawsze się przyda na upalne dni, żeby nie śmierdziało spod pach. Kolejną rzeczą to jest żel pod prysznic z Venus. E, ja mam akurat energetyzujący żel pod prysznic. Kolejną rzeczą jest y, wazelina, która była chyba kiedyś dostępna w Biedronce, bo ją właśnie tam kupiłam. Nie wiem, czy jeszcze jest, bo nie widziałam ją, ale może w innych Biedronkach są jeszcze. Ja mam akurat taką pomarańczową, bo mi się najbardziej spodobała. Kolejną rzeczą jest niezbędny spray na słońce. Zawsze się przyda, ponieważ jak będziecie na przykład chodzić albo na jazdzie będziecie, no to oczywiście zawsze się przyda taki spray, żeby się spsikać, żeby nie być opalonym, no bo wiecie, jednak możecie mieć jakieś, jak oglądałam w telewizji, jakieś czarneki, czy jak on się nazywa, nie pamiętam, jakieś, nie wiem, choroby. Okej, kolejną rzeczą to mam tutaj cztery pomadki. Tutaj mam taką nawilżającą, tutaj też. Tutaj mam, bo mi się robią takie wokół ust jakby czerwone ym, ślady i po prostu y, ona mi najlepiej działa. No i tutaj jakaś barwiąca trochę y, usta, żeby wiecie, jak będzie na przykład jakieś wyjście coś w tym stylu, to się zawsze może przydać. Okej, następną rzeczą jest to y, stosik wacików. No, jak każdy wie, może się przydać y, jakiś wacik zawsze, nie wiem do czego. No i na przykład ktoś ma makijaż, a ogólnie się nie maluje, to y, no wiecie, zmazuje, ale, ale do czegoś na pewno się kiedyś może przydać. Ok, następną rzeczą są to chusteczki na pewno. Ja mam tutaj akurat nawilżającą z, z samolotu, nie wnikajcie, ale takie tylko <laughs> miałam, bo nie miałam mokrych. Tutaj mam, pa- Boże, szczoteczkę do zębów. Taką składaną, zawsze się przyda, czysta, nowa. Ok, kolejną rzeczą mam dwa ręczniki. Jeden mam na basen, yy, ogólnie nie na basen. Na basen i do ciała, pod prysznic, a tutaj mam do rąk i do głowy. Kolejną rzeczą mam dwie gumki. Oczywiście będę miała jeszcze jedną na sobie, więc nie będę chodzić, bo więcej nie potrzebuję. Jedną tak mniej więcej pod kolor czapraka, drugą taką po prostu <laughs> przydadzą się. No i tutaj mam kosmetyczki, jeszcze nie wiem, do której się będę pakować. Zobaczymy.
E, dobra, przechodzimy do rzeczy ubrań. Bardziej <laughs> jak to nazwę. Ok, mam strój kąpielowy, zawsze się przyda, bo będzie kąpanie w basenie. I jak na przykład y, będzie pławienie koni, u mnie akurat nie ma, ale w niektórych stajniach jest na zakończenie obozu na przykład, to warto mieć strój kąpielowy niż być później mokrym i wkładać mokre rzeczy do walizki, więc się zawsze przyda. Tutaj później mam jedną piżamę, najlepiej jak jest dwuczęściowa i nie ma takiej sukienki, ponieważ, no wiecie, są tacy ludzie, którzy no jakby mogą was prankować czy w tym stylu i lepiej mieć dwuczęściową piżamę. Doświadczyłam na swojej skórze. Kolejną rzeczą jest to na pewno, na pewno kurtka przeciwdeszczowa, zawsze się przyda, e, ponieważ e, na przykład w górach pogoda jest bardzo zmienna i, zobacz, i zależy jak się Wam trafi, ale ja wolę jednak zabrać taką kurtkę przeciwdeszczową. Ok, kolejną rzeczą mam tutaj jeszcze bluzę z P Z J-u. Zawsze na zimne dni się może przydać, więc kto wie, czy będzie, może w prognozie będzie ciepło, a jednak może być zimno i będzie na przykład padać deszcz, co nie? A w sumie mamy kurtkę przeciwdeszczową, ale zawsze warto zabrać też bluzę na wszelki wypadek. Następną rzeczą jest kapelusz lub jakaś czapka z daszkiem. Zawsze trzeba mieć w upalne dni czapkę i nosić ją. Nie po prostu ci się nie chce, tylko po prostu trzeba ją założyć, bo różne rzeczy się, rzeczy się zdarzają. Na przykład udary jakieś. Nie, nie mówię, że ja miałam, ale ogólnie, co nie? Następną rzeczą są skarpety. Ja mam akurat e, do każdej pary bryczesów e, skarpety. Mam takie skarpetki, mam tutaj z Komodo, tutaj kolejne z Komodo, nie wiem jak się ogólnie gada, ja tak na to gadam. Kolejne, tutaj mam od Sanak. E, no i tutaj mam takie normalne skarpety, jedne są takie długie, jakbyśmy chodzili po lesie, zawsze się mogą przydać. Kolejne to jest bielizna, no oczywiście nie wiem ile wy tam par bierzecie, ja biorę um, hop, tutaj chyba pięć, nie, nie pamiętam dokładnie. Um, bo ja tam ogólnie jadę na sześć dni, więc będę miała. Okej. Ogólnie sorry za moje <laughs> kolano, ale nie jestem jeszcze wprawiona w nagrywanie. E, tutaj mamy bryczesy. Ja biorę akurat raz, dwa, trzy, cztery, pięć, mia-, nie, cztery, sorry. E, mam ogólnie jest fuganzy. Ogólnie jakoś dobrze mi się, jakby dobrze siedzą na mnie i pasują mi. Kolejną rzeczą to jest jakaś torba, jakbyśmy szli na miasto albo gdzieś na jakiś spacer. Zawsze się przyda taka torba, żeby coś tam włożyć zamiast torebki, bo Wątpię, żeby brać jakąś torebkę, bez sensu. Kolejną rzeczą są oczywiście koszulki. Ja mam tutaj taką fajną Sinsaya. E, tutaj później jest też Sinsaya, taki top. Em, tutaj mam też taką koszulkę, nie pamiętam dokładnie skąd. Tutaj mam taką chyba z H i M-a, fioletową w pieski. Tutaj mam też taki top z New Yorkera. Tutaj mam e, taką polówkę na konie. E, tutaj mam też jeszcze takie dwie koszulki i polówki na konie. Ok, następną rzeczą są to spodnie, czyli obowiązkowo trzeba zabrać e, jakieś leginsy, getry, zawsze się przydadzą. Nie wiem, ale na wszelki wypadek. Następną rzeczą są krótkie spodenki. Mam akurat raz, dwa, trzy, cztery, cztery pary. Będę jeszcze w jednych takich, gdzie się położyłam, nie pamiętam gdzie. No i oczywiście długie spodnie. Ja mam jeszcze do nich pasek na wszelki wypadek, bo wiecie, zawsze się może przydać. Kolejną rzeczą jest tutaj e, ogólnie takie przedmioty, bo nie wiem, nie wiem jak to ogólnie nazwać. Ja zabieram e, grę Uno z minionkami. Portfelik zawsze się jakiś przyda na pieniądze, jakbyśmy poszli do sklepu. Słuchawki, ładowarkę, nerkę, takiego squishy, zawsze się przyda, akurat mam z konikiem, więc no. <laughs> E, tutaj mam jakąś e, bransoletkę i jakiś naszyjnik, e, głośnik, wcale nie po to, żeby zagłuszyć innych na tym obozie. E, kolejną rzeczą jest na pewno piórnik, który zawsze się przyda. Ogólnie piórniki z wyposażeniem. Niektórzy biorą dwa, ja biorę akurat jeden. Następną rzeczą to są taziemki. Ogólnie zostało mi tylko tyle. Była jeszcze zielona i czerwona chyba, z tego co pamiętam, i granatowa, nie pamiętam dokładnie. Następną rzeczą to jest książka. Zależy kto co lubi czytać, może coś o koniach. Nie wiem, dużo teraz książek jest modnych. Ogólnie ja mam rodzinę monet. Następną ważną rzeczą są okulary przeciwsłoneczne. Jak już będziemy wchodzić do basenu, no to oczywiście przydadzą się również okularki, żeby no nie myć po prostu, ja nie umiem na przykład nurkować z otwartymi oczami. <laughs> Mamy to piecze. Następnie jest notesik, jak na przykład będą jakieś wykłady hipiczne, czy coś w tym stylu. Albo na przykład sobie zapisać, jakiego konia będziemy mieć na następny dzień. Albo na przykład, nie wiem, co chcemy kupić na zakupach na mieście. No zależy, co się chce tam. Kolejną rzeczą to również na miasto. Jest bardzo fajna taka mini torebeczka, zawsze się przyda. Um, Więc y, ja na przykład nie chciałam brać takiej dużej torby, którą mam tam, o. To można zabrać taką mini torebeczkę, zawsze się przyda. Więc zależy kto chce. Nie wiem, ja biorę oczywiście zawsze taką torebeczkę. No i kolejną rzeczą jest latarka. No, latarkę taką możecie kupić za siedemnaście złotych w, Boże, w, w Action. Ym, jest ona albo po siedem, albo o siedemnaście. Jeszcze tam coś jakieś były jakieś. Ona jest akurat, akurat na akumulator, więc jak ktoś ma, to jakoś. Tutaj są jeszcze jakieś kom... Aha. Ej, patrzcie, dalej świeci. Wow. Odkryłam nową rzecz. Schowam ją tak jak była. To są moje raczej wszystkie rzeczy. Przejadę jeszcze wam, jakbyście chcieli zobaczyć, co ja tam jeszcze biorę. Tutaj kosmetyczki, za chwilę będziemy się jeszcze pakować. To jest jeszcze mój bucket hat, ale go stwierdziłam, że nie biorę. Tutaj hop i moje nóżki. <laughs> Tak. Mamy jeszcze raz wam przejadę. Proszę bardzo. O, buciki, czapsy, hop. No i oczywiście lista, nie wiem kto co bierze. Teraz będziemy się pakować. Nie wiem, czy dobrze widzicie. O, powiedzmy, że teraz jest dobrze. Nie wiem jeszcze, do której się będę pakować. Zobaczymy najpierw do tej. W sumie to jest chyba za mało. Tak mi się wydaje. Tak. Będziemy się pakować do tej niebieskiej. Wkładamy dwie scrunchie. Tutaj. Zobaczcie, czy tylko mnie dobrze widać. Mogę wam jeszcze podtrzymać. E, taki tutaj żel Entil. Włożę go. E, mydełko. Dobra, zobaczę. Sorry, że ogólnie wam tak robię, ale no. Tutaj, że Boże, spray na ukąszenia. Na komary, Boże. Dwie spinki tam kupiłam też w Action. To nie pamiętam dokładnie, gdzie kupiłam. Włożę. Taka spina. Zawsze się przyda. Też nie pamiętam, gdzie ją kupiłam.
Dezodorant, no pewnie w jakiejś Rossmannie, Hebe znajdziecie. Żel pod prysznic. Dam tutaj wazelinę, może to spakuję tu, proszę. Wszystkie cztery pomadki. Tutaj. Pasta do zębów. Tutaj. Szczota do włosów. Hop. Krem. Boże, waciki. Chyba będę musiała się do dwóch spakować. To przepakuję trochę. Tutaj spakuję. Nie wiem, czy to się... O tak. Krem. Um, szczotkę do zębów. Tą szczotę przepakuję tu. Tutaj spakuję właśnie o te rzeczy. Spakuję tu jeszcze te pomadki i wazelinę. Przepakuję, bo jeszcze tutaj muszę po prostu wsadzić żel. O, proszę. Yy, ten żel też na ukąszenia. Gumkę, gumki bardziej. I ta jest już gotowa. Zamkniemy ją sobie. Proszę bardzo. Kuferek pierwszy mam spakowany. No i teraz ten żel pod prysznic tutaj mamy. No i proszę bardzo. Mamy dwie zapakowane. Ja to jeszcze będę wszystko pakować do mojej walizki, więc nie będę wam raczej tego nagrywać, ale może zrobię wam jeszcze shortsa z tego, jak się pakuje. Więc to będzie raczej na tyle. Ja się będę z wami żegnać. Z góry przepraszam za przerwę, jaka teraz będzie przez tydzień, ponieważ nie będę brała um, jakby telefonu, bo nie nagrywam tego ze swojego. Więc ja będę się kończyć z wami. Boże, będę kończyć ten odcinek, będę się z wami żegnać. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i będę się do was jeszcze odzywać a propos specjalu. Na ile subskrypcji to wam jeszcze nie powiem, ale to jak będziecie zasubskry- jak zasubskrybujecie mój kanał, będziecie na bieżąco, to wszystko będziecie wiedzieć. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.